Witam Was, Bartek Bogdan, PPCGStock. To w zasadzie ostatni film przed świętami, aczkolwiek jeszcze pomiędzy świętami a Nowym Rokiem postaram się dla Was coś nagrać. Mam nadzieję, że mi się uda. Natomiast w dzisiejszym materiale pokażę Wam na przykładzie zagranicznej spółki dywidendowej. Dokładnie będziemy sobie tutaj przerabiać Bank of America, który zresztą mamy w naszym portfelu dywidendowym spółek zagranicznych. I na tej spółce pokażę Wam kalkulację na okresie pięcioletnim od 2017 do końca 2021, bo w zasadzie mamy już niewiele czasu do końca roku, w jaki sposób reinwestycja dywidend wpływa na stopę zwrotu z naszego zainwestowanego kapitału w taką spółkę. Oczywiście musiałem przyjąć pewne uproszczenia, na przykład takie, że nie uwzględniam kosztów transakcyjnych. Można to zrobić, bo chociażby platforma XTB, o ile dobrze pamiętam, nadal oferuje możliwość zakupu akcji zagranicznych bez prowizji. No niestety nie możemy uniknąć podatku od zysków kapitałowych. W tym wypadku, jeżeli inwestujemy poprzez pośrednika z Unii Europejskiej, który nie ma odpowiedniego formularza, o ile dobrze pamiętam, ten formularz nazywa się W8BEN, to niestety u źródła, czyli w Stanach Zjednoczonych, płacimy 30% podatku. U nas musimy dopłacić 4%, no bo dla fiskusa polskiego zapłaciliśmy tego podatku 15% u źródła. Polskiego Urzędu Skarbowego zupełnie nie obchodzi, czy że w zasadzie amerykański fiskus pobrał nam 30%. Z punktu widzenia polskiego urzędu mamy pobrane u źródła 15%, no i te 4% musimy dopłacić. Chyba że inwestujecie w akcje zagraniczne przez konto IKE. Niektóre domy maklerskie mają możliwość, właściwie udostępniają możliwość kupowania akcji zagranicznych w ramach konta IKE, oczywiście uwzględniając limit, ponieważ konto IKE można prowadzić w złotówkach, no to oczywiście jest tutaj kwestia przewalutowania, ale w ramach tego IKE jesteśmy przynajmniej w stanie uniknąć tych 4% podatku, który musielibyśmy dopłacić i sumarycznie nasz podatek wyniósłby 34%. Ja zrobiłem sobie kalkulację, a właściwie zrobiłem dla Was kalkulację z uwzględnieniem tego podatku, bez uwzględnienia kosztów transakcyjnych. No było z tym trochę liczenia na piechotę, bo tutaj chciałem też uwzględnić nie tylko podatek, ale też doważanie akcji, bo zakładamy, że każdą dywidendę reinwestujemy, czyli kupujemy akcję wtedy, kiedy nam się uzbiera z dywidendy odpowiednia pula, żeby kupić chociaż jedną akcję. Natomiast to, co nam zostanie po zakupie tej jednej akcji, to wchodzi nam do gotówki, która kolokwialnie mówiąc siedzi na koncie i czeka na kolejną możliwość dokupu co najmniej jednej akcji. Ale to wszystko Wam pokażę w arkuszu kalkulacyjnym. Na początek udało mi się znaleźć na zagranicznych serwisach kalkulator takich dywidend, który oczywiście Nie mam tutaj pewności, czy uwzględnia podatek, czy nie uwzględnia podatku. Dla bezpieczeństwa załóżmy, że podatku nie uwzględnia, czyli będzie pokazywał wynik lepszy niż moja kalkulacja. I na przykład taki kalkulator dywidend macie tutaj na stronie, której adres wyświetla Wam się w pasku przeglądarki i możemy sobie wpisać tutaj dowolny ticker z amerykańskiego rynku kapitałowego. Tak jak powiedziałem, wybieramy Bank of America, czyli skrót BAC. Zaczynamy od kwoty 2,5 tysiąca dolarów. Tutaj jeszcze mała uwaga do Was, mianowicie ja tą kalkulację robiłem dla dolarów, żeby nie bawić się w kurs walutowy, w przelicznik, bo to by mi dodatkowo skomplikowało jeszcze obliczenia, a chciałem to pokazać w jak najbardziej prosty sposób, żeby uzmysłowić mechanizm, efekt procentu składanego i mechanizm kuli śnieżnej, który się pojawia. Dlatego całą kalkulację i w ramach tego serwisu, który widzicie na ekranie, i w ramach arkusza, który za chwilę Wam przedstawię, robiłem w dolarach, czyli mamy startową kwotę inwestycji 2,5 tysiąca dolarów, za tyle kupujemy akcje. Zaczynamy od początku stycznia, czyli załóżmy od 1 stycznia 2017 roku i kończymy 31 grudnia 2021 roku. Zakładamy, że w trakcie naszego okresu inwestycyjnego pięcioletniego nie robimy żadnych dopłat co miesiąc, czyli nie doważamy rachunku. Korzystamy tylko i wyłącznie z procentu składanego, który wynika z reinwestowania dywidend. Robimy sobie przeliczenie i zobaczcie, nasza początkowa inwestycja 2,5 tysiąca dolarów po 5 latach ma wartość aż 5373 dolarów, czyli w 5 lat w zasadzie podwoiliśmy swój kapitał, plus oczywiście dostajemy dochód pasywny wynikający z dywidend. Także to jest pierwszy argument za tym, że warto rzeczywiście inwestować w pasywny dochód, inwestować w spółki dywidendowe, ale z jednym zastrzeżeniem. Mówimy tutaj o rynku amerykańskim, który ma po pierwsze ogromną kapitalizację, po drugie bardzo dużo spółek dywidendowych do wyboru, po trzecie spółki, które są firmami globalnymi, które już długo istnieją na rynku, długo wypłacają dywidendy i te dywidendy rosną w czasie, więc mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że tak też będzie w przyszłości. Zobaczmy sobie w takim razie kalkulację, jakby to wyglądało, gdybyśmy do naszego rachunku dopłacali co miesiąc jakąś kwotę. Weźmy bezpiecznie, że co miesiąc regularnie dopłacamy sobie do rachunku 50 dolarów i za te 50 dolarów dokupujemy akcje. Po przekalkulowaniu naszej inwestycji w takim samym okresie okazuje się, że nasz kapitał, pomimo tego, że dopłacamy tylko 50 dolarów miesięcznie, czyli według aktualnego kursu to jest nieco ponad 200 zł miesięcznie. W dolarach to jest 600 dolarów miesięcznie, które przez 5 lat doważamy do rachunku, czyli 3000 dolarów. Nasza inwestycja jest warta finalnie ponad 10 tysięcy dolarów, czyli z 2,5 tysiąca dolarów na rachunku, które początkowo zainwestowaliśmy w akcje, uwzględniając doważanie 50 dolarów co miesiąc, czyli 600 dolarów rocznie, 3000 dolarów za okres pięcioletni, mamy finalnie wartość naszej inwestycji na poziomie ponad 10 tysięcy dolarów. Możemy sobie tutaj oczywiście poeksperymentować. Jeżeli wpiszemy 75 dolarów, to się okazuje, że zaledwie 25 dolarów miesięcznie różnicy robi nam prawie 2,5 tysiąca dolarów różnicy w finalnej wartości naszej inwestycji po pięcioletnim okresie. No i oczywiście rośnie tam nam także roczna stopa zwrotu. Taką kalkulację możemy sobie przeprowadzić dla dowolnych kwot, zarówno jeśli chodzi o startowy poziom zakupu akcji, jak i też regularne comiesięczne dopłaty. Natomiast w arkuszu kalkulacyjnym pokażę Wam teraz, jak to wygląda z uwzględnieniem podatku Belki. Dlaczego to wymagało trochę pracy? Otóż musiałem za każdym razem w tabeli dywidend i tabeli kursów na dany dzień w momencie wypłaty dywidendy poszukać sobie, ile wyniosła dywidenda, przemnożyć ją razy liczbę akcji, następnie urealnić to o 34% podatek, czyli to mamy w kolumnie netto każdą dywidendę. Później zobaczyć kurs na zamknięcie sesji w dniu wypłaty dywidendy i czy możemy za wypłaconą dywidendę, która oczywiście nam się kumuluje, możemy zakupić chociaż jedną akcję. Zaczynamy od 3 stycznia, gdzie wpłacamy 2,5 tysiąca dolarów na rachunek i za te 2,5 tysiąca dolarów możemy przy kursie akcji, który wtedy był 20 dolarów 44 centy, kupić 122 akcje. I to jest nasz bilans otwarcia. I zobaczcie, jak sytuacja się prezentuje w pierwszym roku, 2017. Dywidendy są oczywiście kwartalne w Stanach Zjednoczonych, więc musimy uwzględnić, że przed każdą wypłatą po każdej wypłacie dywidendy, w dniu wypłaty dywidendy sprawdzamy, czy stać nas na dokupienie akcji. I w pierwszym roku, w pierwszym okresie, po pierwszym kwartale mamy 122 akcje. Tu jest data wypłaty dywidendy. Kwota brutto dywidendy zaczynaliśmy od 7 centów na akcję i uwzględniając ilość akcji mamy około 8,5 dolara. Netto jest to 5 dolarów 64 centy i kurs w dniu wypłaty był 23 dolary 21 centów. W tym momencie żadnej akcji nie możemy dokupić. W kolejnym okresie, w którym jest dywidenda wypłacana, mamy Nadal 122 akcje, dywidenda na koniec maja 2017 w takiej samej wysokości 7 centów, czyli mamy bardzo podobną kwotę dywidendy. Netto 5 dolarów 50, 65 centów, czyli identycznie jak w poprzednim kwartale, ale nasza skumulowana dywidenda to już 11 dolarów 29 centów. Tutaj też możecie to zobaczyć, jak zaznaczę Wam te dwie komórki. Przy kursie akcji 20 dolarów 46 centów nie możemy kupić ani jednej akcji. I tak sobie tą dywidendę kumulujemy aż do czwartego kwartału, kiedy jak widzicie skumulowana dywidenda wynosi 29 dolarów, kurs akcji prawie 26 dolarów, czyli jedną akcję możemy sobie dokupić. Po dokupieniu tej jednej akcji już w nowym kwartale nowego roku, pierwszy kwartał 2018, mamy 123 akcje, ale z poprzedniego kwartału zostały nam 3 dolary i 3 centy wolnej gotówki. No bo mieliśmy 29 dolarów z dywidendy minus cena zakupu akcji 26 na okrągło dolarów, zostaje nam 3 dolary 3 centy. I ta wolna gotówka dodaje nam się do tej puli, która nam niejako siedzi na rachunku i czeka na zakup kolejnej akcji. Kiedy mogliśmy dokupić kolejną akcję? Otóż kolejną akcję mogliśmy dokupić dopiero w czwartym kwartale, przepraszam, w trzecim kwartale, gdzie skumulowanie mieliśmy 3 dolary 3 centy z poprzedniego roku. Jak widzicie 32 dolary 26 centów, uwzględniając 3 dywidendy z 3 kwartałów w 2018 roku, które to dywidendy zostały nam wypłacone na rachunek już w ujęciu netto po uwzględnieniu podatku 34%. I mamy wtedy 32 dolary 26 centów i możemy sobie kupić jedną akcję, której cena, jak widzicie, skoczyła już do 28 dolarów 80 centów. W tym momencie dokupujemy jedną akcję. I analogicznie po tym dokupieniu zostaje nam prawie 3,5 dolara gotówki, które to 3,5 dolara niejako wraca do kupki, do puli gotówki, która na rachunku czeka, aby po zsumowaniu z następnymi dywidendami znów nam się uzbierało na kolejną akcję. Tak, te operacje powtarzamy aż do końca grudnia 2021 roku, czyli przez kolejne 5 lat. I zobaczcie, jak to wygląda na samym końcu. Mamy 129 akcji, dywidendę skumulowaną w wysokości 246 dolarów i 22 centów. Tutaj dodałem, jak widzicie, datę 31 grudnia 2021 roku. Już Wam wyjaśnię dlaczego. Otóż <laughs> oczywiście ta data jeszcze nie nadeszła, natomiast już wiadomo, że dywidenda będzie 21 centów i będzie wypłacona właśnie tą datą. W takim razie, mając 29 akcji i mając wiedzę na temat dywidendy, która jeszcze w grudniu wpadnie na nasz rachunek, to wiem, że będziemy mieli 27 dolarów 9 centów brutto dywidendy od naszej ilości akcji które to brutto będzie warte po opodatkowaniu 17 dolarów 88 centów. No i teraz zależy, jaki będzie kurs na koniec grudnia i od tego kursu będzie uzależnione, czy sobie akcję kolejną dokupimy, czy nie. No biorąc pod uwagę, że mamy uskładane gotówki od ostatniego zakupu 3 dolary 22 centy, dwa razy wypłaconą dywidendę po 17 dolarów 88 centów netto, mamy 38 dolarów 98 centów, jak widzicie, sumarycznie w gotówce na rachunku. I teraz, jeżeli kurs akcji będzie poniżej 39 dolarów, to prawdopodobnie uda nam się dokupić jeszcze jedną akcję. Natomiast no nie wiem, jaki będzie kurs 31 grudnia bieżącego roku, dlatego tutaj jest na razie puste pole i zobaczymy, co tutaj będzie można wpisać. Uwzględniając te doważania, to zobaczcie, że na ten moment tutaj kalkulacja wygląda w ten sposób, czyli ona wygląda inaczej niż w tamtym ujęciu, który Wam pokazywałem na stronie internetowej. Czy tam jest popełniony błąd, czy ja gdzieś tutaj w kalkulacji popełniłem błąd, starałem się do tego podejść z najwyższą starannością i liczyć to dosyć dokładnie. Być może tutaj po prostu w wartości akcji coś jest inaczej policzone. No ja wartość akcji brałem ze stoka na zamknięcie dnia, w którym dywidenda była wypłacana. Wydaje mi się, że to policzyłem dobrze, natomiast no, ta różnica na poziomie 300 dolarów, nie wiem skąd jest ta różnica i raczej się w tym momencie już tego nie doszukam. Mniej więcej rząd wielkości jest podobny, czyli mamy podwojenie kapitału i do tego mamy pasywny dochód netto w wysokości 246 dolarów, skumulowany oczywiście z tych 5 lat. I można sobie teraz wyobrazić, że jeżeli byśmy dopłacali co kwartał, nawet nie co miesiąc, ale co kwartał do rachunku jakąś kwotę i za każdym razem jak była wypłacana dywidenda udawałoby nam się kupić co najmniej jedną akcję, to tych akcji mielibyśmy oczywiście dużo więcej. Z tej większej ilości akcji dostawalibyśmy większą dywidendę i z tej większej dywidendy moglibyśmy dokupywać jednorazowo więcej niż jedną akcję. Także procent składany będzie nam tutaj znacznie podnosił efektywność inwestycji w miarę upływu czasu, oczywiście to jest wiadome, oraz w zależności od tego, czy zdecydujemy się dokupywać z jakąś regularnością te akcje, czy też będziemy operować tylko i wyłącznie na startowej kwocie 2,5 tysiąca dolarów i na reinwestycji samych dywidend. Niemniej jednak mechanizm Myślę, że dosyć wyraźnie pokazuje, że mamy tutaj darmowy przepis na pasywny dochód, którego wielkość jest uzależniona tylko od tego, jak wcześnie zaczniemy oszczędzać. Im wcześniej zaczniemy, tym mniejsze kwoty będą nam potrzebne do tego, aby po 20-30 latach osiągnąć zamierzony efekt i jak dużo potencjalnie nadwyżek finansowych jesteśmy w stanie przeznaczyć na doważanie akcji w portfelu. Tak jak wspomniałem, rynek amerykański się idealnie do tego nadaje, ponieważ jest rynkiem rozwiniętym, który ściąga ponad 50% globalnego kapitału. Są spółki, które wchodzą nawet do indeksu dywidendowych arystokratów. Są spółki, które od wielu dekad regularnie wypłacają rosnącą dywidendę. Są markami globalnymi, czyli nie mamy takiego zagrożenia, że z dnia na dzień nam stracą płynność finansową albo znikną z giełdy. Dlatego rynek amerykański, nawet pomimo tego, że ten wyższy podatek musimy zapłacić, myślę, że się idealnie nadaje do tego, żeby sobie właśnie taki pasywny portfel budować. No i miejmy też świadomość, że dla nas jako inwestorów, którzy operują w Polsce, zarabiają w złotówkach najczęściej, to jest coraz więcej możliwości właśnie inwestowania w zagraniczne akcje. Jeszcze do niedawna ja sobie w ogóle nie wyobrażałem, że będzie można w ramach IKE kupić amerykańską spółkę i to z taką łatwością, jak to się dzieje teraz, bo ostatnio kupowałem przez swój rachunek IKE właśnie zagraniczną spółkę amerykańską spółkę i wyobraźcie sobie, że zlecenie zostało mi zrealizowane w około 10 sekund. Czasami dłużej czekam na realizację zlecenia u nas na parkiecie, na GPW, a w tym wypadku to była kwestia 10 sekund i już miałem akcję na rachunku. Przemyślcie sobie, czy nie zdywersyfikować części swojego portfela właśnie o zagraniczne spółki dywidendowe. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do zostawienia komentarza. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał PPCGStock i do zobaczenia w następnym nagraniu. Jedziemy po sukces. Cześć!